Wieje silny zachodni wiatr. Ogłoszono alarm sztormowy. Zimny i mokry wiatr powoduje ochłodzenie. Prognozy dla żeglarzy nie są dobre, ale Fran i jego kolega mają zadania na lądzie.
Cuando tenemos mala mar, no se puede quedar la demarcación del litoral, lo que es descubierta.
Podczas sztormu chronimy wybrzeże.
Tenemos una serie de puertos, entramos en sus instalaciones y verificamos todo tipo de embarcación y se realizan comprobaciones propias de la especialidad de fiscal.
Odpowiadamy za różne porty, odwiedzamy kapitanaty, sprawdzamy jednostki i opłaty podatkowe.
Ah, mira una cosa.
Tam podejdziemy. W kapitanacie są dane jednostek, które pojawiają się w porcie. Ta lista będzie bardzo ważna.
Buenos días.
Dzień dobry. Jak się macie?
¿Qué tal?
Dobrze, a wy?
Bien, ¿todo bien?
Też wszystko gra? Jasne. Czego potrzebujecie?
Pues nada, pues te vamos a solicitar por todas las embarcaciones que hayas tenido en tránsito.
Poprosimy listę jednostek, które były w porcie.
Sí, esta mañana.
Dziś rano?
Sí, hacemos un vistacillo.
Tak, przejrzymy ją.
Vale. Voy a estar.
Tylko kilka jachtów wypłynęło przez sztorm.
Entramos en lo que son las puerto de agua dulce.
Gdy weszliśmy do kapitanatu, zobaczyłem znajomą kobietę.
Y sí que me llama la atención pues que hay una señora, la reconozco,
To Jessica. Gdy Fran ją poznał, jej rodzina walczyła o życie. Wypłynęli na deskach, ale złapał ich sztorm. Jej córka wezwała straż.
112, dígame.
Jak mogę pomóc? Nie mogę znaleźć rodziny.
No me cuelgue, le tomo los datos.
Proszę się nie rozłączać. Pogoda się pogarszała, a dziewczyna nie mogła się skontaktować z matką ani z nikim bliskim. Służby ratunkowe przystąpiły do akcji.
Patrullera, diríjase a Calablanca.
a las 12 de la noche aproximadamente sonó el teléfono en base.
Około północy pani powiadomiła nas, że jej rodzina nie wróciła do domu.
Una chica había llamado manifestando que sus familiares no habían vuelto al vehículo.
Fran natychmiast wyruszył. Ta misja nie miała być łatwa.
Nos temíamos lo peor.
Obawialiśmy się najgorszego. 41% nielegalnego tytoniu wypalanego w Hiszpanii pochodzi z czarnego rynku na Gibraltarze. Ze względu na różnice w stawkach podatkowych trasa z Peñą do Algeciras jest często uczęszczana. Mają nawet infrastrukturę na lądzie.
El problema lo tenemos al llegar la embarcación, porque nos controlan, se van mar adentro, que nos controlan.
Trudno ich złapać, bo śledzą każdy nasz ruch. Gdy nas dostrzegą, wracają na morze. Sergio próbuje innej taktyki, wyrusza na jednostce szybkiego reagowania. Nie ujawni się, dopóki nie dostrzeże celu. Wtedy ruszą w pościg.
Como esa es una embarcación rápida, pues es más fácil para abordajes, para temas de narcolancha y eso.
Szybkie jednostki ułatwiają dotarcie do przemytników.
Centrum Operacyjne Służby odgrywa kluczową rolę w akcjach. W kwaterze głównej w Madrycie zauważyli już jednostki opuszczające Gibraltar z papierosami. Sergio i jego ludzie są w pogotowiu. Jak tylko dostaną zgodę, ruszą w pościg. Jeden odbija od lądu, przyjąłem odbiór. Pierwsza łódź zmierza na zachód. Co mamy? Papierosy. Gotowi? Tak. Co roku w porcie Algeciras przejmuje się 3 miliony paczek.
Mira, este momento.
Widzieli nas i poinformują innych, że płyniemy.
Ya están avisando de que salió.
Zostawię telefon na wszelki wypadek.
Y voy, lo veo ahí, porque le tengo que tirar.
Przemytnicy wyruszają po zmroku, kryją się w cieniu rafinerii ropy nad zatoką. Strażnicy wiedzą, gdzie szukać.
El objetivo tiene que estar aquí debajo, ¿vale?
Nasz cel powinien być tam.
Ahí pegada a la orilla, pegada a la orilla, pegada a lo que está
Są przy brzegu, przy molo. Widzę ich, płyniemy.
la pegan.
Rozbiją się.
De talco de
Centrala tu Cartuja. Śledzimy ich?
va para Palmón.
Płyną do Palmones. Łodzie kierują się na plażę małej miejscowości. Płyną tak szybko i robią takie zwroty, że każda z dwóch motorówek może się wywrócić.
Ahí se ha quedado.
Zarył w dno, nie płynie. Gazu do nich.
Se ha quedado, entrale ahí, entrale al resto.
Gdy 300-konny silnik motorówki osiągnął pełną moc, strażnicy mają nadzieję dogonić przemytników haszyszu. Pusta? Średnio 4 takie łodzie dziennie wpływają do Hiszpanii przez Huelvę. Nie wiadomo, czego się spodziewać. Po półgodzinnym pościgu przemytnicy wreszcie się poddali.
¡Al suelo con
Kłaść się. Ręce za głowę.
Después de varios ciegos y demás, pues conseguimos parar alguno de los motores y hacernos con la embarcación.
Ścigaliśmy ich jakiś czas, aż zatrzymali łódź. Pojedynczo. Kajdanki.
Pasa.
Nie ruszaj się.
Y no te menes.
Ręce za siebie.
¡Al suelo! Las manitas para atrás.
Leż tam.
Acércate, pero amarra, amarra.
Macie nic nie mówić. Nie ruszaj się.
Vale, quieto ahí. Tú ahí.
Tu. Pojedynczo.
Masz coś? Nie. A ty? Nic.
Vale, vale, vale. Si vosotros portáis bien, nosotros nos portamos bien, ¿eh?
Bądźcie spokojni, to my też będziemy.
No, no, si vosotros portáis bien, nosotros nos portamos bien.
Zachowajcie spokój. Trzej funkcjonariusze wiedzą, że to niebezpieczna sytuacja, że coś może pójść nie tak.
Las inmovilizas, porque en este caso éramos tres y ellos eran seis.
Skuliśmy ich, bo było nas trzech, a ich sześciu. Nie chcieliśmy się narażać.
Los inmovilizas para no tener problema en caso de que alguno se rebele. Revísala, que no haya nada, ni cuchillo,
Sprawdź, czy nie mają noży, telefonów.
ni nada de nada.
Opróżnij kieszenie i ułóż wszystko obok niego.
Que está, póntelo porque luego te va a hacer.
Włóż to, będzie zimno.
Si vosotros os portáis bien, no hay problema.
Bądźcie spokojni, to nic się nie stanie. Dziękuję. Wie pan, że to moja praca?
La cabeza para allá y
Idź tam, kładź się. Gdy opanujemy sytuację, powiadamiamy centralę przez radio albo telefon satelitarny.
una vez que los tenéis inmovilizados y tienen la situación controlada, entonces avisa a la central. Bien por radio o bien por teléfono satélite.
Podczas pościgów strażnicy wypływają nawet 50 kilometrów na morze i radio traci zasięg. Dlatego mają też telefon satelitarny niezależny od przekaźników na lądzie.
Central percibe.
Słyszycie mnie?
Hemos intervenido en la embarcación.
Zatrzymaliśmy ponton, mamy 6 podejrzanych i jednostkę obok nas.
Tenemos 6 detenidos a bordo y otra embarcación menor que la tenemos aquí al costado.
Mogli mieć około 100 pakunków, to nawet 3,5 tony.
Alrededor de 100, 110 paquetes puede ser que llevaran a bordo. Entre 3.000 y 3.500.
Taka ilość to dla siatki przestępczej 3 miliony euro. U brzegów Huelvy zatrzymuje się co roku około 90 ton haszyszu. Ci trzej strażnicy zatrzymali 3 tony w 45 minut. Pół roku temu służba wysłała śmigłowiec i kilka łodzi na ratunek rodzinie, która wypłynęła na deskach.
Resulta que un día salimos en del sur con mi marido, mi hermano, mi sobrino, mi hija y yo.
Któregoś dnia wypłynęłam z mężem, bratem, bratankami i córką na deskach.
Nos querían enseñar una cueva que hay en Cabo de Gata.
Chcieliśmy dopłynąć do jaskini na Cabo de Gata.
Todavía el tiempo estaba bueno, pero empezó a meterse viento, viento, viento hacia poniente, se hizo cada vez más fuerte y con tan mala suerte que no amainaba.
Gdy wypływaliśmy, pogoda była ładna, ale wiatr się wzmagał, był coraz silniejszy. Córka dzwoniła do nas, ale potem powiadomiła Guardia Civil.
Mi hija de Madrid llamó y empezó a buscarnos y ya avisó a la Guardia Civil.
Przez przypadek Fran, jeden z ludzi, który wyruszył na akcję, właśnie spotkał Jessikę, którą wtedy uratowano.
Nos temíamos lo peor, a ver si encontramos a estas personas.
Baliśmy się, modliliśmy się, żeby ich znaleźć. Nie mogliśmy dopłynąć łodzią, musieliśmy płynąć wpław.
Tuvimos que llevar un nado porque no había forma de meter la embarcación.
Y muy difícil, el nado muy difícil.
Płynęli z trudem, prąd ich spychał.
Me rescató la vida, o nos rescató.
Ocalił mi życie, nam wszystkim.
Muy valientes ellos también, al ponerse un arnés y ser evacuados en helicóptero.
Oni byli odważni, musieli włożyć uprzęże, podnosił ich śmigłowiec.
Para nosotros el Señor es un héroe.
To bohater. Zawdzięczamy mu życie i jego kolegom z Guardia Civil.
Le debemos la vida al Señor y a los compañeros.
De los compañeros.
La Guardia Civil lo hicieron Estupendamente.
Para eso por encima de todo está la misión encomendada, que es servir al ciudadano.
Po to wstąpiłem do gwardii. Chcemy służyć ludziom.
Estamos súper agradecidos, vamos.
Jesteśmy wam wdzięczni.
Ah, yo venía a pedirte la documentación, lo que pasa es que mira lo que te va a pasar.
Przyszedłem tylko po papiery, nie spodziewałem się.
Nosotros seguimos aquí,
Zabierzemy się do pracy.
Pues nada, que un
¿vale?
Było miło.
besazo, hombre. <laughs>
Dziękuję.
Pues nada.
Proszę pozdrowić rodzinę.
Nada, dale recuerdo a la familia.
Sí, muchas gracias.
Nada. Muchas veces, desgraciadamente, pues hemos tenido que sacar cadáveres.
Często się zdarza, że wyławiamy zwłoki. Tym razem było inaczej. Narażanie życia dla innych to powołanie. Praca strażników zostaje doceniona w dniu Święta Państwowego. Funkcjonariusz Francisco José otrzymuje odznaczenie z białą wstęgą.